Głos nadziei na każdy dzień. Odprężenie. Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty czwarty. Pewien pastor z Nowego Jorku opowiedział takie oto zdarzenie. Niedawno jechałem taksówką piątą aleją w godzinach szczytu. Utknęliśmy w korku i przez piętnaście minut doznawałem tortury, jaka staje się udziałem każdego człowieka o szkockim pochodzeniu, kiedy widzi, jak w taksówce nabija licznik, a samochód stoi w miejscu. Kiedy zaczęliśmy ruszać, inna taksówka władowała się pomiędzy nas a jadący przed nami autobus. Mój kierowca zjechał na pobocze, stając obok drugiej taksówki, po czym powoli z namysłem opuścił szybę. Następnie zwrócił się do kolegi po fachu z kilkoma zdaniami komentarza, który wydawał mu się stosowny w takiej sytuacji. Epitety, które usłyszałem w odpowiedzi, poraziły mnie. Kiedy znów ruszyliśmy, kierowca nie przestawał pomstować, mamrocząc pod nosem i przeklinając kolegę, który tak go obraził swoim zachowaniem. Twarz miał czerwoną z gniewu, a dłonie kurczowo zaciskał na kierownicy. Wreszcie nie wytrzymałem. Proszę pana, zwróciłem się do niego. Mam ważne spotkanie z psychiatrą mieszkającym poza miastem. Chciałem tam być punktualnie, a już jestem dwadzieścia minut spóźniony. Bardzo mi przykro, proszę pana, ale nic nie poradzę, wybuchnął. Jadę tak szybko, jak mogę. To widzę, odpowiedziałem. O czym innym chciałem panu powiedzieć. Pan tu przecież zarabia pieniądze i jeśli ktoś z nas ma powód do zmartwienia, to tylko ja. Kiedy jednak zrozumiałem, że się spóźnię i nic nie potrafię na to poradzić, odprężyłem się i złożyłem sprawę w ręce Boże. Może i pan by czasem tak spróbował? Nie odpowiedział nic. Jakiś czas później, kiedy wysiadałem z taksówki, kierowca powiedział cicho: Przepraszam pana, że tak się zdenerwowałem tam, na Piątej Alei. Dzisiaj nauczyłem się czegoś, czego nigdy nie zapomnę. Może i ty spróbujesz dzisiaj tej metody? Norval Peace.